Witam serdecznie. Jako że sezon kaniowy w pełni, to postanowiłem, że zrobię ala mielone. Potrzebujemy kani, jedną taką gigantyczną, plus kilka małych oraz całej reszty jak do mielonego, czyli bułka maczana w mleku, średnia cebula, przyprawy do mielonego, sól, pieprz i dwa jajka. Zaczynamy. Kanie kroimy bardzo drobno. Kiedy mamy pokrojone nasze kanie, bierzemy sobie cebulę i drobniutko. Cebula pokrojona i na patelkę. Robimy, aż będzie złocista. Dalej do naszej miski dajemy bułkę, dwa jajeczka i wyrabiamy. Kiedy cebulka nam się zeszkliła, a naszą masę mamy wyrobioną, dodajemy to do naszej masy. I tak, pieprzu, mała łyżeczka soli i przyprawa do mielonego. I teraz jeszcze raz to wyrabiamy. Kiedy mamy wyrobione, najlepiej jak poszłoby do lodówki na pół godziny, ale można robić też od razu. Kręcimy nasze kotlety. I lecimy sobie tak. Kotleciki mamy uformowane, także wykładamy na rozgrzany olej. Pięknego kolorku nam złapały, także jeszcze minutka, dwie i zrobione. Tak się prezentują nasze kotleciki z kani. Zaraz jednego weźmiemy. A w smaku? Nie zrobisz, to się nie dowiesz. Są.